Dzień dobry, cześć, z tej strony Radosław Rygielski. Moi drodzy, zaczynajmy. Dzisiaj co dalej z rynkiem Bitcoina, co z polską złotówką względem dolara oraz jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o stopy procentowe. Pamiętajcie proszę, nie są to, moi drodzy, rekomendacje inwestycyjne. Ostatnio 26 czerwca mówiliśmy o możliwych spadkach rynku Bitcoina z poziomu tutaj okolicy 21 tysięcy do okolicy 19 800. Co się wydarzyło? Cena Bitcoina spadła i w tym momencie po tym spadku nastąpiło znów odreagowanie i cena jest po 21 680, czyli ostatnia analiza jest zrealizowana. Co dalej z rynkiem Bitcoina? Zanim powiem o co chodzi, co może dziać się dalej, pamiętajcie, że to nagranie, moi drodzy, jest kontynuacją nagrań poprzednich, gdzie poprzednio mówiliśmy o cyklach, w których idzie cały czas cena Bitcoina i w tym momencie widoczne jest to, że teraz zobaczcie, że wartość transakcji, której przy końcówce cyklu z roku 15 była bardzo wysoka, potem ona malała, w roku 18 była bardzo wysoka, następnie ona malała, w roku aktualnym, w 22 była ona bardzo wysoka i następnie malała. I zobaczcie, że zawsze, gdy ta wartość wolumenu malała, było to kolejne odbicie widoczne właśnie w tym momencie, dzisiaj, 8 lipca. Czyli teraz patrząc na tą cykliczność, możliwe jest, że wchodzimy w bardziej długoterminową, czyli która może potrwać kilka nawet tygodni, konsolidację, czyli co jest możliwe na rynku Bitcoina. Możliwe jest to, że cena, której od strefy 21 500, przy cenie od 21 500 do 24 188, możliwe, że cena od tej właśnie strefy koloru czerwonego będzie odbijała i wracała tutaj w okolice 20, może i nawet okolice 19 800. Czyli takiego ruchu bocznego spodziewam się w tym momencie. Dla mnie najważniejsze będzie to, że ta konsolidacja już się rozpoczęła, jak możecie zauważyć, gdzie za każdym razem po bardzo mocnych spadkach te konsolidacje oznaczały powolne przygotowania do długoterminowych wzrostów. I tak jak przewidzieliśmy ostatnie spadki, na których też wiele z Was zarobiło, na grupie bezpłatnej, otwartej, do której macie link pod filmem, też swoje transakcje pokazywałem, gdzie był to zysk, który powstał dzięki 7-minutowej analizie. I teraz, gdy mówiliśmy o tych spadkach, one się zrealizowały, to teraz następne ruchy mogą być takie, o jakich właśnie mówimy, gdzie spodziewam się konsolidacji, gdzie cena może jeszcze tutaj lokalnie nam wracać w okolice 20 800, 20, może i nawet 900 800. Miejscem takim kluczowym, które powie mi, hej, w tym momencie możliwe jest odwrócenie trendu, będzie wybicie tendencji, którą tutaj właśnie mamy oznaczoną kolorem po prostu zielonym. Więc wszystko idzie w porządku, mamy spadki, których się spodziewaliśmy.
Wiemy, że może teraz trwać konsolidacja, idzie rynek łeb w łeb, tak jak było to za każdym razem, dlatego że rynek bitcoina, jak i każdy inny rynek jest po prostu rynkiem zaprogramowanym. A te historie, które są sprzedawane, wiecie, że newsy i tak dalej, tak dalej, tak dalej, czy sama idea inflacji, tak, czy różne konflikty, pamiętajmy, że one są wywoływane po to, aby kapitał z jednych rąk mógł przejść do drugich bez właśnie potrzeby tłumaczenia się, ponieważ jest na co zrzucić winę. I nawet aktualnie to, co dzieje się w tym momencie ze stopami procentowymi, moi drodzy, o tym mówiliśmy. Mówiliśmy o tym, że będzie powrót do 6, 6,5, że jest to możliwe. Oczywiście było o tym nagrania w czerwcu, o stopach procentowych, gdzie mówiliśmy, gdzie 5 czerwca pokazywałem wam, moi drodzy, nagranie z 20 marca. I wtedy stopy były bardzo, bardzo nisko względem aktualnych, bo teraz są dwa razy wyżej. I mówiliśmy, jak widzicie, 20 czerwca o tym, przepraszam, 20 marca mówiliśmy o tym, że cena wróci do poziomów, że stopy procentowe wrócą do poziomów z roku 12. To jest nagranie z 20 marca. Mówiliśmy tam, że stopy procentowe wrócą do poziomów z roku 2012. Co się wydarzyło? Stopy procentowe już tutaj są, więc pamiętajcie, żeby dbać o ten swój kapitał, tak? Część osób zmienia swoje kredyty, umowy na stałe stopy procentowe. Część osób ucieka też do dolara do złotówki, który w tym momencie już jest po 4,70. A czy o dolarze do złotówki nie mówiliśmy? Oczywiście, że mówiliśmy. Tak? 5 czerwca, gdy cena dolara do złotówki wynosiła, jak możecie zauważyć, 4,27, informowałem o tym, że jest możliwy ruch do 4,42, a dalej otwiera to nam przestrzeń nawet do 4,60. I stety miałem rację, wiele osób na tym zarobiło, ale też niestety, mając rację, też wiem, że wiele osób swoich oszczędności nie przekonwertowało z polskich złotówek, załóżmy na inną walutę, gdzie zobaczcie, że tutaj zrobiło to 10%. A czy tylko przy 4,20 mówiliśmy o wychodzeniu z rynku złotego na rzecz, załóżmy, dolara? Oczywiście, że nie. Przy 3,90, 4,01 też o tym mówiliśmy. Są to ruchy, moi drodzy, w kilka miesięcy o 20%. Mówią, wmawiają, że inflacja na stronie NBP jest tutaj 13%. Pamiętajcie, że ten koszyk inflacyjny jest dobrany tak, aby to właśnie było 13%. Tak? A na innych produktach jest to nawet kilkadziesiąt czy kilkaset procent zmiany ceny. Pamiętajmy, że to jest pewien koszyk, który jest wybrany i pokazuje na tą zmianę. A zależnie od produktów, od koszyka inflacyjnego, też te wartości będą różne. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że to, że cena spadła, że z tego skorzystaliście, zarobiliście. Mam również nadzieję, Że więcej osób niż otrzymuje wiadomości skorzystało z wymiany złotówki na dolara. A w tym momencie co się może wydarzyć? W tym momencie uważam, że poza tym, że na Bitcoinie wiemy, że czeka nas konsolidacja, czyli ruch bokiem, to na rynku dolara do złotówki możliwe jest to, że będzie jakieś chwilowe odreagowanie tutaj w kierunku 4,60, może i nawet powrót do 4,50. Też mam dla Was taką ciekawostkę, zobaczcie, jak wyglądają przykładowo te dwa wykresy. Te dwa spadki wyglądają tak, jakby z lewej strony był on przekopiowany na stronę prawą. Pamiętajmy, że kapitał na rynku jest rozkładany w sposób automatyczny. Około 80% transakcji jest poprzez algorytmy, które są zaprogramowane tak, aby miliardy przechodziły z miejsca do miejsca w sposób automatyczny, bez ingerencji człowieka. Są też te podobieństwa wykresów, cykli, ruchów, występują. Nie dajcie się naprawdę omotać temu, że newsy są najważniejsze, że wiecie, że dowiecie się w wiadomościach o tym, co będzie z Bitcoinem, czy o tym, co będzie z polską złotówką. Prosty przykład. Informacja o tym, że Bitcoin umarł, było kilka tysięcy. A najczęściej po takich najmocniejszych spadkach potem są dynamiczne powroty, hossy. To już niejednokrotnie było pokazane na rynku, na przykład samego Bitcoina. Więc warto jest na te newsy uważać, które są tylko po to, aby ubrać kogoś w pozycje, które są dobre tylko dla tego, kto jest po drugiej stronie transakcji. Czyli zachęcamy do sprzedawania, abyśmy mieli od kogo kupić. Zachęcamy do kupowania, abyśmy mieli od komu sprzedać. Tak samo jest z dolarem i złotówką. Informacje były o tym medialnie, że nie podnosimy stóp procentowych. A jednak, czy musiałem mieć informacje i tak dalej, aby wiedzieć, że te stopy wrócą do poziomów z roku 12? Nie musiałem. Cykl, który się powtarza na walutach, cykl, który wskazuje też złoto czy bitcoin jako aktywo, które już, umówmy się, jest brane pod uwagę. To korelacja między tymi różnymi walutami pokazuje, to rośnie na wartości, załóżmy walor A, on może za sobą pociągnąć walor B. Walor B spada, on może zatrzymać walor C i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A te całe, wiecie, historyjki, opowiastki są najczęściej po to, aby ubrać ludzi w to, czego nie potrzebują. Prosty przykład był z Bitcoinem, gdzie porównywali go bardzo często do czegoś, co miało rosnąć, Bitcoin wtedy spadał i było też na odwrót. Tak więc uważamy na newsy. Druga rzecz o samej polskiej złotówce, że wiecie, gospodarka rozwija się i tak dalej. Co z tego? Co z tego, skoro są pieniądze rozdawane? Co z tego, że jeżeli stopy procentowe idą do góry, wtedy zaufanie jako takie do państwa spada. Ludzie uciekają z waluty, która do tego jeszcze wszystkiego jest używana, moi drodzy, tylko w jednym naszym kraju. Więc osobiście uważam, że nawet przy aktualnej cenie, nie mówię, żeby, ważna rzecz, Odtwórz to nagranie kilka razy, bo po prostu potem nie chce mi się odpowiadać na pytania, które są, wiecie, wyciągnięte z kontekstu całego nagrania. O tym już wielokrotnie mówiliśmy. Można było zrobić kilkadziesiąt procent. Teraz, po tym ruchu, jest czas, żeby chociażby część pieniędzy wyciągnąć i na tym faktycznie zarobić, a nie czekać, wiecie, na dolara po 7 zł. Bez przesady. Te ruchy nie są aż takie dynamiczne, bo wtedy kapitał by zbyt szybko od rynku odchodził, no i pewnie by nam wcisnęli zastąpienie złotówki, co tak czy siak kiedyś zrobią. Myślę, że w ciągu 3 lat będą już takie informacje, że hej, zastępujemy złotówkę, no bo to jest bez sensu. Mogę się założyć, że tak będzie. I teraz, moi drodzy, po takich potężnych ruchach na walutach, gdzie robisz kilkadziesiąt procent, warto jest nawet 1/3 tych zysków wyciągnąć z rynku, czyli załóżmy zamienić z powrotem dolary na złotówki, załóżmy 1/3, przerzucić to na przykład w złoto, w monety, czy też w srebro. Oczywiście ja jestem zwolennikiem bardziej złota w kategorii takiej, aby używać go w razie, gdybyśmy mieli za coś zapłacić. Bo umówmy się, srebro nie jest aż takim, wiecie, chodliwym towarem. A złoto też trzyma tą wartość, jest bardzo ciekawe, czy nawet samo krypto przy aktualnych cenach. Nie namawiam, tylko dzielę się swoimi spostrzeżeniami, które jak widzicie są bardzo często słuszne. Jest nawet na moim kanale, moi drodzy, taki film, złotówki, na których stracisz, znak zapytania, lepiej zarób. I też Wam daję wiedzę, żebyście się nie bali, a wiedzieli, co się może wydarzyć i na tym zarabiali. Gdy wszyscy się boją, ty zarabiaj. Gdy każdy czuje strach, ty czuj spokój, bo wiesz, dlaczego oni czują strach, bo wiesz, jaki mechanizm jest wykorzystywany, że ludzie są przerażeni, bo wiesz, co może cię czekać. I wtedy jesteś obserwatorem i reagujesz na to wszystko z własnej woli, z własnej decyzji, na tym jesteś jeszcze nawet do przodu, a minimum na zero i ciebie to nie dotyczy ta cała sytuacja. Grunt, aby mieć sytuację w życiu, tak uważam, w której ja decyduję, a nie, że jestem zmuszany. Zresztą po to są nagrania moje, nagrania Phila. Też ostatnio na kanale u Phila również udostępniłem bardzo ważne nagranie o cyklach Bitcoina, tak gdzie mówiłem o aktualnie sytuacji, która aktualnie trwa, a informacja o tym była przed tym, jak ona się pojawiła, zresztą jako wszystkim. Dobra, nie przedłużam, masz ochotę dowiedzieć się więcej, zajrzyj w linki pod tym filmem. Serdecznie Wam, moi drodzy, dziękuję. Ty też możecie mnie pytać oczywiście, co dalej ze stopami procentowymi i tak dalej. Powiem szczerze, moi drodzy, że w tym momencie tutaj te zakresy z roku 12, ja myślę, że chwilowo możliwe jest to, że te stopy na chwilę się uspokoją, ale dalej rok 2008, tutaj okolice 7,5, 7, myślę, że jest to poziom, który no po prostu zostanie niebawem osiągnięty, tak? Często dostaję też pytania, załóżmy poziomy z lat 90., tak? Tutaj te okresy załóżmy, czy to jest w ogóle możliwe, aby wejść na takie wartości okolice 20.
Powiem Wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia. Więc patrzę tu i teraz, korzystam z tego i na bieżąco będę też korygował kurs, który cena obiera. Do usłyszenia, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie, dbajcie o swój kapitał i też o swoją głowę, bo grunt, żeby nie brać udziału w tym całym cyrku i nie dołączyć do światowego psychiatryka, który jest nam tworzony. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się gorąco. Cześć!